tvPodkarpacie.pl.
Radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego Sławomir Miklicz z inicjatywy mieszkańców oraz władz gminy Zagórz złożył na ręce marszałka województwa interpelację dotyczącą uruchomienia połączenia kolejowego szynobusem Sanok-Łupków. Autor interpelacji pyta, kiedy i czy w ogóle zarząd województwa planuje uruchomienie połączenia kolejowego Sanok-Zagórz-Łupków w obliczu przedłużających się utrudnień w ruchu kołowym na trasie Zagórz-Komańcza.
Po konferencji, którą zorganizowali politycy PiSu w Zagórzu na temat funkcjonowania kolei i przywrócenia połączenia w tym regionie, w tej części województwa, chodziło głównie o Zagórz-Jasło, postanowiłem na prośbę kolejarzy, którzy się zwrócili do mnie z tym tematem, postanowiłem złożyć interpelację, w której zawarłem pytania, kiedy i czy w ogóle zarząd województwa uruchomi połączenia Sanok-Łupków, bo o tym głównie rozmawialiśmy. Konferencja, która się odbyła, pewne deklaracje za sobą niosła. Natomiast w tej chwili mamy wrażenie, że sprawa jakby została odłożona na bok, stąd też zagórscy kolejarze zwrócili się do mnie z prośbą o interwencję w tej sprawie i zadałem takie pytanie, czy to połączenie zostanie uruchomione szynobusem, chociażby na czas tylko remontu drogi Zagórz-Komańcza, bo to w sposób znaczący ułatwiłoby komunikację. I czekamy na odpowiedź. Mam nadzieję, że nie były to deklaracje rzucane na wiatr. Mam nadzieję, że to połączenie zostanie uruchomione, gdyż przeszkody, o których była mowa na tej konferencji, one argumentacją i burmistrza, i kolejarzy samych zostały jakby zniweczone, ponieważ udowodniono, że te akurat przeszkody, które dyrektor Hurawski przedstawiał na tej konferencji, one po prostu nie istnieją.
Kiedy radny Miklicz może spodziewać się odpowiedzi?
Statutowo 30 dni trwa odpowiedź na interpelację. Mam nadzieję, że w ciągu tych 30 dni tą odpowiedź uzyskamy. Ja myślę, że tutaj przeszkód aż takich nie ma, które zostały przedstawiane. Przede wszystkim nie jest właściwie wyliczona ekonomika tej trasy, bo pasażerowie w tej chwili na tym połączeniu Sanok-Łupków bardzo chętnie by jeździli, więc dzisiaj tak naprawdę na podstawie danych z poprzednich połączeń nie można wysnuwać takich wniosków, że tyle trzeba będzie dopłacać do tego połączenia. Poza tym te koszty, które zostały przedstawiane też dotyczące przeglądów technicznych, dotyczące czyszczenia szynobusu, pewnie też nie mają się nijak do rzeczywistości, dlatego że te koszty byłyby zdecydowanie tańsze, bo w Zagórzu mamy do tego infrastrukturę, aby te wszystkie czynności wykonywać i nie trzeba by było, tak jak dyrektor Hurawski argumentował, tego szynobusu co 2, co 3 dni wysyłać do innych stacji kontroli, bo te wszystkie czynności można wykonać tutaj. Mamy do tego infrastrukturę, więc można z niej skorzystać.
Zdaniem Sławomira Miklicza problemem jak zwykle mogą okazać się pieniądze. Radny liczy jednak na to, że sejmik pozytywnie wypowie się na temat finansowania.
Moim zdaniem problem leży tutaj w kwestii dofinansowania poprzez Sejmik Województwa Podkarpackiego. Ale myślę, że jeżeli zarząd województwa wystąpiłby z taką inicjatywą i zdecydowałby się na uruchomienie tego połączenia, znalazłaby się też większość w sejmiku, która by to poparła, dlatego że radni znają ten problem, który powstał w trakcie inwestycji drogi Zagórz-Komańcza i na pewno jeżeli znajdzie się możliwość chociaż w części udogodnienia życia tu mieszkańcom i poprawienia komunikacji, to myślę, że ta większość w sejmiku by się znalazła.
Na jakich przesłankach radny opiera swoje przypuszczenia?
Ten problem wcześniej został już poruszany. Mniej więcej w kwietniu, w maju burmistrz i starosta sanocki, wicestarosta zwrócili się z prośbą do zarządu o rozważenie tego problemu. Także i wójt Komańczy, była delegacja w Urzędzie Marszałkowskim. Myśmy ten temat podjęli i zaczęliśmy w tym temacie, w tej kwestii czynić pierwsze starania i rozmowy z przewozami regionalnymi, z dyrektorem Hurawskim na temat uruchomienia tego połączenia. I teraz trzeba to kontynuować i dlatego też radni znają ten problem i sami wypowiadali się na ten temat, że akurat uruchomienie tego połączenia szynobusem, które nie jest aż tak kosztowne, pewnie w sposób znaczący by się przyczyniło do poprawy komunikacji, a to jest ważny teren turystycznie i nie tylko, także i gospodarczo w tej chwili mamy prawo do tego też tak mówić, skoro mamy tu strefy ekonomiczne i nie tylko, bo też i kamieniołom, którym powstaje, który jeszcze nie uruchomił swojej produkcji, ale w najbliższym czasie będzie uruchomiona. Więc te przesłanki wszystkie wskazywały na to, że uruchomienie takiego połączenia jest potrzebne i na pewno z korzyścią by się odbiło tutaj dla mieszkańców.
tvPodkarpacie.pl.